Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobię taką szybką zupę, naprawdę bardzo szybką. Kiedyś ją robiłam, jak pracowałam, po prostu kiedy nie ma czasu, kiedy byśmy chcieli coś zjeść ciepłego, a nie mamy czasu, żeby po prostu dłużej stać przy kuchence i robić sobie jedzenie. Myślę, że jeżeli wszystko naszykujecie sobie tak jak ja, to zupkę będziecie mieli około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut i zupa będzie już gotowa. I już Wam mówię, co będzie nam potrzebne. Będzie nam potrzebna jedna torebka barszczu białego. Ja przeczytałam skład barszczu i uważam, że jest dość fajny, także jedna torebka barszczu białego. Zupka będzie dla czterech, pięciu osób. Ja mam cztery jajka ugotowane na twardo, cztery średnie ziemniaki pokrojone w małą kosteczkę obrane. Do tego dwie łyżki chrzanu, tylko musi to być chrzan, ale, a nie krem chrzanowy. Jak dacie krem chrzanowy, tam jest zazwyczaj śmietana i może Wam się zważyć później w garku. Do tego dwa ząbki, mam takie duże czosnku, dwie łyżki prażonej cebulki, dziesięć deko boczku, może być to boczek surowy wędzony albo boczek y, parzony, a wędzony, parzony i cztery białe kiełbaski, tak dla każdego po jednej. I już Wam mówię, od czego zaczynam. Zaczynam od tego, że barszcz biały wsypuję do kubka. O, wsypujemy do kubka i zalewamy wodą tyle, zaraz Wam pokażę, żeby barszcz, żeby y, proszek po prostu był przykryty zimną wodą zalewamy. O. I troszkę pomieszajmy, nawet jeżeli są grudki, nic się nie przejmujmy, teraz go odstawmy, on dużo lepiej się będzie nam mieszał, jak troszkę po prostu postoi. Także odstawiam. Do garka daję nasze ziemniaki. Garnek mam około trzy, trzech litrów. Daję ziemniaki, prażoną cebulkę, kiełbaskę. Kiełbaskę nakuwamy. Można zostawić ją całą, można później wyciągnąć i pokroić w plasterki. Ja będę wyciągać i kroić w plasterki. Tak. Zapalam gaz I czekam, aż mi się zagotuje. Doleję wody. Zaraz tu wszystko pokażę. O. Tak. Żeby wszystko przykryć. Dobrze. Wkroję teraz y, boczek pokrojony w drobniutką kostkę. Przyciśniemy przez praskę czosnek. Czosnek przeciśnięty przez praskę i dodajemy do zupy. O. Można dodać troszkę majranku, yy, można dodać, yy, jak to się nazywa, jeszcze jakieś przyprawy, które używacie. I teraz gotujemy, gotuj, poczekamy, aż się zagotuje. Yy, Skręcimy gaz na malutki i na małym ogniu będziemy gotować około do miękkości ziemniaków, około piętnastu do dwudziestu minut. Za ten czas ja po prostu obiorę sobie jajka. I minęło u mnie no dwadzieścia minut niecałe. Ziemniaczki sprawdzałam, już są miękkie. Wyciągnę kiełbasę, jeżeli ktoś lubi albo będzie miał białą kiełbasę taką cienką, no to zostaw, może zostawić sobie w tak w kawałku, ale ja wolę ją pokroić sobie w plasterki. Tak mi się później po prostu lepiej zupę je. E, I jeszcze coś powiem. Białą kiełbasę używamy do tej zupy białą surową, nie parzoną. Parzona ma mniej smaku, będzie po prostu miała zupa. O, i ja kroję w takie plasterki i wrzucę z powrotem do zupy. Kiełbasę mam pokrojoną. Tutaj rozmieszany mam barszcz biały. On trochę postał, więc on się fajnie teraz rozmieszał. Tak. I tutaj mam chrzan oczywiście. Wlewając małym strumieniem, mieszamy. Jeśli zupę zrobicie na dwa dni, to pamiętajcie, że na drugi dzień, chociaż zupa dzisiaj jest o, taka rzadka, na drugi dzień ona zrobi się dużo gęstsza. I z-, y, gotujemy przynajmniej od zagotowania te trzy minuty, bo mąka musi nam się zaparzyć. Wrzucam z powrotem kiełbaskę.
Mówię Wam, zupka pięknie pachnie. Dla osób, które są zapracowane, które potrzebują szybko zrobić sobie coś ciepłego do zjedzenia, myślę, że jest to bardzo dobra opcja. Szybciutko i w miarę domowo. Tutaj już mam jajeczko do każdego talerzyka, pójdzie po jajeczku i naprawdę zupka jest bardzo, naprawdę bardzo pożywna i bardzo dobra. Także czekam, aż się zagotuje. Dwie, trzy minutki na małym ogniu. Po dwóch minutkach spróbowałam. Potrzebuję jeszcze troszkę soli i troszkę białego pieprzu. Każdy do, oczywiście doprawia według siebie. I na sam koniec idzie chrzan. Chrzanu też dajemy tyle, ile lubimy. Mogą być to dwie, trzy łyżeczki. O. I zupę mamy gotową. Tak jak mówiłam, będę podawać z jajeczkiem. Jest naprawdę, szkoda, szkoda, że nie czujecie zapachu. Jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie pachnie i jest naprawdę smaczna. No i szybka. A o to właśnie w tym przepisie chodzi. Miało być smacznie i przede wszystkim szybko. Także jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!